Bez zbędnych wstępów od razu działamy. Pokażę Ci, jak zaplanować zadanie w ChatGPT, jak je edytować i dlaczego warto korzystać z wersji webowej zamiast aplikacji. Przechodzimy do ChatGPT w wersji przeglądarkowej, bo to tutaj masz dostęp do pełnej funkcjonalności, w tym zaplanowanych zadań. Kliknij nowy czat, chatgpt cztery zero, chatgpt cztery zero z zaplanowanymi zadaniami. Wchodzisz w zadania i klikamy dodaj nowe zadanie. A teraz wpisujemy komendę. Codziennie o siódmej rano wyślij mi podsumowanie najważniejszych wydarzeń ze świata technologii. Wybierasz godzinę i zatwierdzasz. Gotowe. Od tego momentu ChatGPT automatycznie będzie wykonywał to zadanie i wysyłał Ci gotową odpowiedź. Przy pierwszym czacie, który zaplanujecie, na samym dole pojawi Wam się informacja, zapytanie dokładnie, czy powiadomienia mają wyskakiwać na pulpicie. Daj zezwól. W tym momencie kliknijcie sobie na profil, ustawienia, powiadomienia i zadania. Kliknij w ikonkę e-mail. Będziecie dostawać powiadomienia w postaci e-maila codziennie o ustalonej godzinie. Teraz załóżmy, że chcesz zmienić godzinę lub treść zadania. Możesz to zrobić poprzez kliknięcie tutaj w ikonkę edytuj i wtedy masz podgląd tylko do tego jednego zadania, lub też ja polecam Ci kliknij w ikonkę profil zadania. Masz tutaj wyznaczone wszystkie swoje zadania. Możesz zmienić na przykład godzinę z siódmej rano na dziewiątą lub też zmienić treść komendy. Na przykład zamiast najważniejsze wydarzenia poprosić o podsumowanie trendów na Twitterze. Jeśli chwilowo nie potrzebujesz danego zadania, możesz je wstrzymać i w każdej chwili ponownie aktywować. A teraz najczęściej zadawane pytania. Czy ChatGPT może pobierać aktualne informacje z internetu? Nie, ale możesz połączyć go z zewnętrznymi narzędziami, które zrobią to dla Ciebie, na przykład make kropka com. Czy można zaplanować generowanie grafiki? Nie, ta funkcja działa tylko dla tekstu. Jeśli chcesz automatyzować grafikę, musisz użyć A P I i innych narzędzi. Jak wykorzystać to w biznesie? Możesz ustawić codziennie raporty o trendach, podsumowania wyników sprzedaży albo przypomnienia o ważnych zadaniach. Czy możesz wykorzystać to do nauki języków? Tak, możesz zaplanować zadanie, które codziennie wysyła Ci nowe słówko, przykład użycia i wymowę. Czy mogę zmienić i usuwać zaplanowane zadania? Tak, możesz edytować, wstrzymywać lub usuwać każde zadanie w panelu zadania. Jednym z najciekawszych zastosowań jest monitorowanie trendów w mediach społecznościowych. Możesz na przykład codziennie dostawać raport o tym, co aktualnie jest najczęściej wyszukiwane w Twojej branży i reagować na to w czasie rzeczywistym. Zaloguj się na stronę internetową tomek dziedzic kropka p l i pobierz najnowszego e-booka. Link znajdziesz w opisie. Teraz Twoja kolej. Jakie zadanie zaplanowałbyś w ChatGPT? Podziel się w komentarzu.